Chciałbym dzisiaj podzielić się z wami trzemi myślami, trzema myślami na temat tej Ewangelii. Po pierwsze chcę zwrócić waszą uwagę na, i swoją na to, na ten czasownik wyjechał, że ów gospodarz, który tą winnicę z dzisiejszej przypowieści założył, on wyjechał. Jeśli wyjechał, to znaczy, że tym rolnikom, którym oddał w dzierżawę tą winnicę, zaufał i dał im wolność. I właśnie kwestia wolności i zaufania Pana Boga do człowieka jest dla mnie taką pierwszą myślą, który, którą z tej Ewangelii biorę i z wami się nią dzielę. Zobaczcie, że faktycznie to tak jest, że Pan Bóg daje nam, ludziom, wolność. Wolność w zarządzaniu winnicą, którą dostaliśmy w dzierżawę. Pan Bóg dlatego właśnie wyjeżdża, bo chce, żebyśmy opiekowali się winnicą już na własną rękę. To nie jest tak, że On o tej winnicy zapomniał, że On tą winnicę zostawił samą sobie. Nie, są rolnicy, są dzierżawcy, ale jest bardzo ważna kwestia wolności. Pan Bóg im zaufał, Pan Bóg powiedział: możecie, powinniście, dacie radę zarządzać w tej winnicy i kontrolować to wszystko, co się w niej dzieje. Mnie to fascynuje, że Pan Bóg jest taki, że daje nam wolność, że On ufa nam tak bardzo, bo wydaje mi się, że ta wolność jest dowodem ufności Pana Boga wobec nas wszystkich. Pan Bóg wie, że damy radę. Pan Bóg wie, że można nam zaufać. No mnie to bardzo dotyka, że Pan Bóg mi ufa. Przecież On musi wiedzieć, że ja czasami nie dam rady pracować w tej winnicy, a jednak mi ufa. Może dlatego nam ufa i może dlatego daje nam wolność, że tylko człowiek wolny potrafi dobrze zarządzać. Tylko człowiek wolny potrafi sercem zajmować się winnicą. To jest pierwsza myśl. Druga, zobaczcie, że w tej winnicy właśnie są ci rolnicy, którzy są dzierżawcami tej winnicy. I moi drodzy, oni mają nią zarządzać, a są wyposażeni we wszystko. Mają w tej winnicy tłocznie, wieżę, mur. Ta winnica jest dobrze zbudowana na właściwym, dobrze nasłonecznionym miejscu, a właściciel winnicy ją dobrze przygotował, oczyścił z kamieni, których podobno w Ziemi Świętej w Izraelu jest bardzo dużo. I moi drodzy, rolnicy mają wszystko, mają tylko zarządzać. Ufa im gospodarz, ufa im Pan Bóg, nam ufa Pan Bóg. I pytanie jest takie do mnie i do siebie, do mnie i do was wszystkich. Moi drodzy, czy potrafimy dobrze zarządzać winnicą? Czy chcemy dobrze zarządzać winnicą? Bo, moi drodzy, Mamy, jak już powiedziałem, wszystko. Pan Bóg dał nam siły do zarządzania winnicą, do pracy w niej. Pan Bóg dał nam czas. Jeżeli mamy różne siły, bo mamy różny wiek, to do pracy w winnicy dostaliśmy też czas. A czas jest już dla wszystkich taki sam. Każdy z nas musi zarządzać swoim czasem, żeby dobrze pracować w winnicy. A to już każdy z nas potrafi zrobić. Powinien potrafić. Tak samo, słuchajcie, nasze talenty i zdolności. To jest właśnie yy, ta dobrze wyposażona winnica. Pytanie, czy my potrafimy w tej winnicy dobrze pracować i wykorzystywać swoje talenty, zdolności, charyzmaty, czas, inteligencję, yy, po prostu to, co Pan Bóg nam dał. Tylko proszę mi nie mówić, że ktoś nie ma czegoś takiego, bo każdy z nas ma do pracy narzędzia, ma całą dobrze wyposażoną winnicę. Jeśli winnica w czasach starożytnych miała te tłocznie, wieże, mur, to była naprawdę taka bardzo dobra winnica. Taki naprawdę, taki naprawdę największy prestiż, jaki może być, jeśli chodzi o winnicę. Moi drodzy, więc to jest właśnie nasze, nasze zadanie, żeby zarządzać sobą samym, bo słuchajcie, tak naprawdę winnica to jest nasze życie, także duchowe, nasza dusza, to, co w życiu robimy, nasza codzienność, nasze relacje z innymi, nasza troska też o społeczność, w której żyjemy, o Kościół, o świat. Czy potrafimy dobrze zarządzać? A może nam się nie chce zarządzać tą winnicą? Może właśnie, słuchajcie, czekamy tylko, aż te godziny sobie będą lecieć i nic nie robimy. Po prostu nie korzystamy z, z narzędzi w winnicy i marnujemy czas, marnujemy możliwość owocowania, marnujemy możliwość, aby nasze życie wydało owoc w postaci soczystych, pięknych winogron. I trzecia rzecz, moi drodzy, zobaczcie, że do tych dzierżawców winnicy, do rolników gospodarz, Pan Bóg, posyła swoje sługi, aby odebrali plon jemu należny, bo cały czas pamiętajmy, że winnica jest oddana w dzierżawę. To nie jest własność rolników, tylko ich dzierżawa. Oni to wynaj... jest im po prostu to dane w zarząd. Moi drodzy, i właśnie bardzo często też w naszym życiu może być tak, że Pan Bóg posyła nam ludzi, którzy są jak właśnie słudzy z dzisiejszej Ewangelii. To są osoby, które według mnie po pierwsze powinniśmy traktować jako łaskę. Jeżeli masz w życiu osoby, które przychodzą i patrzą, jak ci idzie twoje życie duchowe, jak się rozwijasz, czy jesteś coraz głębiej zakorzeniony w wierze, w Panu Bogu, w Kościele, we wspólnocie, czy robisz dobry, dobry użytek z winnicy. Jeśli tego ci słudzy nie widzą, to ci zwracają uwagę. Halo, oprzytomnij, otrzeźwiej, to możesz zrobić lepiej, spróbuj się zastanowić, zreflektować. I zobaczcie, że my możemy z tymi sługami zrobić to samo, z tymi ludźmi, którzy nam mówią życzliwie, z dobrocią serca, że coś nam nie idzie, to my często tych ludzi potrafimy po prostu No nie, my to nie przyznamy oczywiście, ale potrafimy ich wyrzucić ze swojego życia. Bo jakoś tak z nami jest, że miłe słowa, sympatyczne komplementy przyjmujemy z uśmiechem na twarzy. A takie niemiłe słowa często przyjmujemy, okej, niech będzie. Ale moi drodzy, drudzy ludzie, którzy, inni ludzie, drugi człowiek, który przychodzi nam z pomocą, żeby nas otrzeźwić, powiedzieć nawet do, do mnie, do ciebie, słuchaj, grzeszysz, nie robisz nic w tej winnicy, lenisz się, nie wydajesz owocu, nie owocujesz. No to przecież to jest też łaska i błogosławieństwo. Taki człowiek, który nami wstrząśnie. A my, czy czasem tych osób nie usuwamy gdzieś na margines naszego życia, bo nam nie pasują do naszego wyobrażenia o sobie samych, bo nam nie pasują do wizerunku samych siebie, bo nam mówią niewygodne rzeczy. Starajmy się zobaczyć, czy my nie jesteśmy tymi, którzy biorą takich ludzi po prostu yy, i nie wyrzucamy ich po prostu ze swojego życia. Przecież oni nam mogą pomóc. Moi drodzy, te trzy rzeczy dzisiaj biorę z Ewangelii dla siebie i wam je proponuję. Po pierwsze, kwestia wolności, którą Pan Bóg nam daje, ogromnego zaufania. Po drugie, kwestia w ogóle pracy w winnicy, zarządzania tym, co mamy, za pomocą tego, co mamy, a nie otrzymaliśmy wszyscy bardzo dużo od gospodarza. I po trzecie właśnie kwestia mojego stosunku do osób, które przychodzą, aby zobaczyć, czy sobie radzę w życiu, czy postępuję dalej, czy potrafię ich wysłuchać, czy ich nie wyrzucam, czy nie zamykam na nich swoich uszu, swojego serca. Pomyślmy o tym dzisiaj. Amen.